Witam na kanale Krypta Pełna Kości i zapraszam na podsumowanie ostatniej sesji Kurayami no Nakade. Łowca. Zaczęliśmy ją czternastego dnia Hidy od prób Yami dostania się do Sanegumy. Kto oglądał sesję, wie, jak wyszło. Yami w niezawodnym swoim stylu próbowała, wyszło jak zawsze, ale dostała od niego zadanie jakoś, jakimś cudem i już wie, czym musi zająć się tego wieczoru na spotkaniu u Skorpionów. Po swojej niesamowitej przygodzie Yami poszła spać, a o poranku wróciliśmy, kiedy Shinseiji postanowił odwiedzić Shiroi w jej porannym treningu i przedstawić się jako lepszy kandydat do obicia niż słup, słup, który już okładała kandydatka żurawia. Ta jakimś cudem się zgodziła, strażnicy, którzy ją otaczali, bardzo niechętnie patrzyli i na nią, i na Heimin z tego powodu, ale ostatecznie okazało się, że ten wieśniak jednak całkiem potrafi się bić i mimo wszystko, jak na wieśniaka przystało, został odprowadzony nieprzychylnymi spojrzeniami przez strażników, a Shiroi spojrzała na niego jako na kogoś, kto może coś umie, ale wciąż jest w sumie tylko Heimin. Później, tego samego dnia, Hisashi, Yami, Shinseiji, Sanbankan, całe Kurayami no Nakade razem z Shiroi poszli do Kunihazu, żeby powiedzieć mu, że chętnie podejmą się zadania. Po miłej rozmowie, po tym kiedy Kunihazu mocno zaniepokoił dyplomatyczną część drużyny, bo powiedział, że chce rozpocząć swoje poszukiwania na spotkaniu u Sanegumy. Powiedział to wyciągając olbrzymią kuszę, więc yy, tak. Ale po całej tej rozmowie, kiedy wszyscy byli zadowoleni i podekscytowani na wspólne działanie, Hazu poprosił Hisashiego o chwilę rozmowy na osobności, gdzie wręczył mu proszek przeciwiluzyjny i no, zdradził sekrety, które Krab raczej nie powiedziałby otwarcie wszystkim naokoło. Rzeczy, które Kurayami no Nakade i tak w większości wiedzieli, ale szczegóły. Yy, potem Kurayami no Nakade razem z Hisashim wracali z powrotem do zakazanego miasta, ale po drodze Hisashi i Shinseiji doszli do wniosku, że dobrze byłoby pokazać Hazu, kim tak naprawdę jest Shinseiji, żeby w czasie polowania nie okazało się, że tak naprawdę chodzą po własnym ogonie i żeby wzbudzić w ten sposób zaufanie starego Kuni. Yami, Sanbankan i Shiroi więc ruszyli dalej w drogę do zakazanego miasta, a Hisashi i, San- i Shinseiji, Hisashi i Shinseiji wrócili do Kunihazu, żeby pokazać mu prawdziwą formę Heimin. To nie wyszło najlepiej. W momencie, kiedy Shinseiji przemienił się w Kirin, Kunihazu uśmiechnął się i stwierdził, że to było dużo łatwiejsze niż mu się wydawało, po czym rzucił w niego proszkiem, zaczął inkantację, a Shinseiji zaczął przemieniać się w kamień. Okazało się, że wszystkie rzeźby Kunihazu to są tak naprawdę faktyczne istoty, których on nie wyrzeźbił, tylko zmienił je w rzeźbę, w głaz i w ten sposób prawdopodobnie zabił albo, uwiecz- albo uwięził ich duszę w wiecznym limbo. Hisashiemu oczywiście się to nie spodobało i zaczął się konflikt i zaczął się dramat. I oczywiście w tym miejscu skończyliśmy sesję, żeby gracze stresowali się przez najbliższy tydzień. Bardzo dziękuję za oglądanie tego podsumowania. Krótkie, ale nie działo się dużo na sesji poza dramatycznymi emocjami, które rozwiążemy w kolejnym tygodniu. E, więc zapraszam po więcej. Co prawda obydwie sesje już są na kanale, ale hej, nie będzie przynajmniej trzeba czekać z okazji cliffhangera. Do zobaczenia.